Witam, cześć, siemanko. Ja jestem Kacper trzysta trzy, a to jest kolejny odcinek z serii Watch Dogs, w której wraz z Aidenem Pearce'em zmagamy się z przestępczością panującą w mieście Chicago. Tak, to chciałem powiedzieć. Witam was po raz kolejny i chciałbym jeszcze nawiązać do poprzedniego odcinka i do jego końcówki. Wpadłem na pewien pomysł, ponieważ nagrywałem odcinek. Wyszedł mi on aż pięćdziesięciodwuminutowy. Trochę ma, trochę za dużo, ale no nie, nie za bardzo za dużo, ale liczy, ale wpadłem na pewien pomysł, aby w środku jakby filmu znaleźć miejsce, gdzie można po prostu uciąć go tak jakby no mniej więcej na pół i dać właśnie to ciąg dalszy nastąpi, ponieważ w tego typu seriach myślę fajnie to będzie wyglądało. Jest to gameplay, tak, dzieje się coś, jakaś fabuła, więc takie cięcie jest fajne. Wpadłem na ten pomysł, tak żeby to było w postaci takiego serialu i bardzo fajnie się wam to oglądało. Więc myślę, że ten pomysł się wam spodoba, ponieważ też nie chciałem wrzucać długiego odcinka, prawie godzinnego, ponieważ no mało kto lubi tak długie odcinki, a mały, krótki odcineczek wchodzi i robi robotę, myślę, więc niech ten też zrobi i zostawcie łapkę w górę, ponieważ one bardzo motywują. Ja ten wstęp nagrywam kiedy indziej niż nagrywałem odcinek, więc ja po prostu powiem, co mam powiedzieć i znikam i was przeniesie magicznie do reszty odcinka, która nie została ujęta w poprzednim i będziecie sobie mogli oglądać. I także teraz już kończę gadanie i życzę wam miłego oglądania części dalszej przygód Aidena Pearce'a, więc cześć i miłego oglądania. Okej, jesteśmy tutaj.
That's a problem. Some guards just took our guy.
Fuck. Basement. They're in the basement.
Dobra. Przyjechała winda. Z tego co mi wiadomo, przełączyć mi potrzeba... O, jest kamera, super. O to mi chodziło. Dobra, teraz tutaj się przekręcimy. Przełączmy się na tego, który się teraz rzeczywiście odwrócił. Nie zauważył, bo to będzie akcja. Chłopco się oparł. Um, no lipa. Ponieważ ten chłop się opiera. To jest dla nas nie za bardzo fajne. Przestań się opierać.
Kurczę, no naprawdę to jest ciężkie zadanie i długotrwałe, więc... Okej. Nie wiem, na tego spróbujmy przełączyć jakoś. Dość trudne zadanie. Kurde, mi się wydaje, że powinniśmy przełączyć się na tego drugiego strażnika i tam jakaś linia połączeń idzie, co ma nam jakąś pomóc. No nie wiem, no. Yy, dobra, to teraz krótkie cięcie i postaram się to zrobić i wrócę do was, jak już yy, będzie to gotowe i już coś się będzie działo więcej niż tylko przełączenie z kamery na kamerę. Okej, udało odblokować mi się drzwi za pomocą kamery. Zrobiłem to troszkę umiejętnie. Dobra, ryzyk fizyk. Udało się. Kurde, no. Tak mało brakło, że ja też wcześniej nie zauważyłem e, tego, że trzeba szybko kliknąć. Okej. Dotrzyj do celu w piwnicy. Dobra, wyjdziemy z zasłony. Dobra. Udało się. Dobra. Kupujemy. Teraz już przynajmniej wiemy, co robić. Przyjeżdża teraz winda. Przełączamy się na kamerę. E, tak. Drzwi są pootwierane. Dobra. No, przecież to jest tak głupie. Matko Bosko. Dobra, trzeba to zrobić szybko i sprawnie, ponieważ nie będziemy się aż tyle męczyć z tą jedną waloną... Dobra, jesteśmy. No kucnij, żeż chłopie. Dobra, niech ona przyjeżdża. Tamten pan patrzy, nie patrzy, ma w nas wywalone. Ten pan patrzy. Dobra, przyjęła winda. Nie patrzy. Albo teraz, albo nigdy, nie? Odbiegamy, pakujemy, zamykamy, jesteśmy. Udało się. Po wielu próbach i błędach udaje mi się zrobić to.
Seems like there's quite the little crooked operation being run out of this joint. Look at you bringing justice back to the prison system.
Door's empty.
Mhm.
Door's wide open.
No silent alarms have gone off.
Pakujemy.
Watch your back.
What's a couple of bottom feeders doing at the stadium? Doing a deal without cutting us in? Think we don't have friends in high places? They expect a cut too.
No! I told you already. It wasn't a deal.
Hmm, co my możemy zrobić? Coś wysadzić?
We got called, man.
Mamy ich wybić?
Fuck that.
Someone tricked us.
Tricked. Stop lying. We warned you before. Think we won't leave you for dead too?
I, I can't take no more. I'll tell you what I know. I swear.
Okej, hakujemy.
Please, man, I swear.
And your buddy?
Musimy dotrzeć.
What happened to him? Where's he now?
Maurice? I don't fucking know.
Dobra, mam, mam pomysł. Teraz już to jest coś, co nam na pewno pomoże.
Fucking name.
Mamy broń.
Me name.
I sto dwadzieścia do niej naboi.
You got a good look, did you?
Więc powiedziawszy, czuję się bezpiecznie. Premia do koncentracji. Dobra. Dobra, może tu wbiegnie jakiś i uda mi się go po prostu zastrzelić.
Do you really want to go home in a body bag? I'm taking this son of a bitch down.
Przeładowanie. Lecimy dalej. Może weźmiemy tą premię do koncentracji, co jest dobra.
You don't have a chance.
To trzeba mądrze zagrać. On się wychyla, my włączamy yy, zwolnione tempo i on ginie. Dobra, dużo ich tu nie ma. Dobrze, ładnie. Idzie nam to bardzo sprawnie. Ładnie. Powoli, ale do celu. Dobra, jeszcze dwóch, jeszcze dwóch. To już trzeba zrobić. Dobra, szybko przełączamy się na kamerę i będziemy po prostu wysadzać ich tutaj. No nie, wdarli mi się do tego. Dobra, to już yy, trzeba to po prostu zrobić. Okej, udało się. Oh no. Chodzi, wyeliminuj z strażników, chodzi jakiś byczek, co mnie martwi. Dobra. Dobra.
Matko bosko, co to jest? Jak na to mam w ogóle zaradzić? Jak to zabić? Trudna sytuacja. No tak. Trzeba to zrobić od początku.
What's a couple of bottom feeders doing at the stadium?
Lipna sytuacja.
Doing a deal without cutting us in? Think we don't have friends in high places? They expect a cut too.
Dobra, docieramy tam po raz kolejny. Bierzemy, tutaj jest broń. Yy... Jazda. Przynajmniej już wiemy mniej więcej co robić.
Prick. Stop lying.
To się przyda.
Think we won't leave you for dead too?
Dobra, udało się nam ochronić tego gościa. Którego uchronić też mieliśmy. Kolejny. Przeładowujemy sobie. I tak będziemy do nich strzelać. No naprawdę martwi mnie to ten ostatni jakby boss, który tam wyszedł. Naprawdę nie wiem. Możliwe, że trzeba go po prostu wysadzić. Próbujemy. Naprawdę nie wiem. Zapędźmy go tutaj i wysadźmy go, to nie jest głupie. Dobra, to jest plan. Też to kija dało. Aha. Chodź tu, byczku. Byczku, chodź tu. On nam tu ładnie wejdzie, a my stąd ładnie uciekniemy i ładnie go wysadzimy. Dobra, to jest ten moment. Czekaj, Aiden. Dobrze, o to chodziło. Udało mi się. Nie, nie, nie pal się, nie pal się. Biegną tu. Dobra, za osłonę, za osłonę. Jakąś. Dobra. Jestem, czuję się teraz bezpieczny.
Look out! Shots fired! Heads down! I'm in. I'm taking fire! Look out! Shots fired!
Hmm.
I didn't. You're in the line of fire!
Dobra, muszę ich teraz zabić.
Get back in cover!
Naprawdę, nie da się ich pozabijać. Tego się nie spodziewacie. Nie wiem, po prostu. Oni mieli pistolety, tak? O, tak. Jakieś karabiny. Po prostu strzelbami się mi gra niewygodnie dość. Więc też... Też wolę wziąć sobie karabin.
Help! Somebody!
Relax.
You're inside. How'd you get inside, man?
You know, it was pretty simple. These high-tech security prisons, they make it quite easy, really. Have we met?
What?
Have we met?
Uh, no. No, I never seen you, man.
Hmm. Yeah, I didn't think so. So you're in here for sixty days. In good behavior, you're out in thirty. <clears throat> What does that say?
sixty years? What are you doing, man?
I'm just showing you an alternate future. You know, in case you get the urge to share your stories or make a deal with the cops. We're clear, right?
All units, possible prison escape. Be on the lookout for white male, Joe Smith.
I need a unit up to the laundry. We've lost communication. Copy. We're on it.
Jordy, it's done.
Fantastic. I'm guessing you're eager to get out of there. There's a care package on its way for you.
Where?
Don't worry, you'll see it.
Okej, więc teraz naszym celem jest po prostu opuścić więzienie. Używamy tego i zobaczymy, co będzie dalej. I teraz uciekamy przed policją. To będzie też trudne zadanie. Ej, dotrzyj. Czemu ja tam nie mogę dotrzeć? Ty.
Hmm. Co jest? Czekamy przed policją. Ciekawe, jak ja tutaj mam się stąd wydostać. Może to trzeba za pomocą kamery, czy coś, jakiś tam tak wykonać. No dziwne, niemalże to jest. Albo piętro niżej trzeba zejść. Hmm. Okej, wracam po krótkim, nieplanowanym cięciu. Nie mogłem odblokować tego, jakby tej bramy i naszukałbym się po prostu kilka minut, jak to odblokować. Yy, I po dłuższym szukaniu yy, znajduję, że tutaj po prostu trzeba było wejść. Tu był taki przycisk, trzeba go było po prostu zhakować tym sygnałem. Także, także naszukałbym się jeszcze dobre parę minut i zmarnowałbym tylko czas, który wy byście no, oglądali coś, czego ja szukam, a tak to zrobiłem to poza nagraniem i myślę, że też jest spoko, a więc przechodzimy dalej. Policja co wszczęła pościg, mamy raz, dwa, trzy, cztery gwiazdki, więc to jest ciężkie wyzwanie. To jest! Mamy! Dobra, wchodzimy za osłonę, będziemy strzelać z nimi. Dobra, musimy wziąć lepszą broń. Dobra. Kurczę, no to będzie ciężkie zadanie. Bardzo ciężkie, szczególnie jak tyle tu jest tej policji. Naprawdę, no. Okej, może tutaj coś się nam uda zdziałać. Okej. Myślę, że tak. Przykład coś wysadzić. Aby ich po prostu stąd odwalić, żeby się ode mnie odczepili, bo naprawdę wysadzenie, zabicie ich wszystkich to będzie coś niebywale trudnego. Piętro niżej także się czają. Czy oni mi wrzucili granat?
Dobra, wsiadamy i będziemy jechać. Coś naprawdę z tego wyjdzie, nie mam pojęcia. W ogóle nie wiem, gdzie jechać, ale kij. Damy radę. To jak nie my, taka prawda. Dobra, następne. Gdzie jest? Gdzie, gdzie, gdzie? Idziemy stąd. Trzeba stąd uciec. Jak najszybciej i to jest pewne. I oni, serio, oni, jakby ci to, jakby wam to powiedzieć, yy, przestali mnie nie szukać. Znaczy mam trzydzieści sekund, żeby stąd uciec, co nie sądzę, by mi się udało. Dalej mnie mają, kurczę, ale byłem już blisko. Wziąłem ich wóz, co było dobrym posunięciem, ponieważ myśleli, że to jedzie ktoś od nich. Jadź się. Ale te wozy naprawdę nie są skrętne. Nie jeździ mi się nim dobrze. Dobra, uciekamy stąd. I grzejemy. Jeszcze jest helikopter, więc to jest yy, ciężkie. Chłopie, jak jeździsz? Laserem mnie namierzają, many. Dobra, jedziemy. Prawda, ja nie umiem jeździć. Próbowałbym się dostać na jakąś ekspresówkę czy coś. Dobra, potrzebuję nowy samochód. Takie sobie dałem zadanko. Bardzo złe. Ale dam radę. Wyś, wsiadam. Wsiadam tu. Nie dało się. Jakie zwierzęta. Przecież to było tak blisko. Dobra, a i widzicie, jesteśmy z powrotem tutaj, co... To pokażę wam, jak to trzeba zrobić. O tak, stajemy sobie tutaj i jesteśmy tutaj. Pakujemy to i jesteśmy wygrani. Za osłonę fast. Dobra. Spoko. Dobra, póki ich nie ma tak dużo, to sobie wsiądę i ucieknę. Dobra, jedziemy.
Oni myślą, że mnie zatrzymią, to się grubo mylą.
Stop! Repeat! Stop your vehicle!
Naprawdę, oni wkurzają już mnie, powiedziawszy szczerze. Rozwalają innym auta. Naprawdę, oni nieumiejętnie próbują mnie zatrzymać. Nie wiem, czy to w ogóle próbowanie można nazwać, tak szczerze powiedziawszy. A, już są tu. Ja nie znam tego parkingu pieprzonego. Dobrze, dobrze, panie policjancie, o to chodziło. Ale naprawdę, to co robicie, to jest skandal. Policja nie umiała mnie na tak małym parkingu zatrzymać, więc na moją korzyść uciekam sobie. Mam nadzieję, że udało mi się kogoś zneutralizować. Oj tak.
Be advised, a high-powered patrol car has been sent to his location.
Okej, jak to auto nie wybuchnie, to ja będę bardzo szczęśliwym człowiekiem. No ale na tym parkingu nieźle mnie sprali, to im trzeba przyznać, że trochę im się to udało, ale nie ma mocnych na mnie. Okej, udało się. Ucieczka udana.
That plan actually worked.
Dziękuję, do widzenia, udało się.
My identity's safe. Now, Lena's attackers. I want the one responsible. Damien bragged about a second hacker. Someone else inside the Merlaut. I need to find out what Damien knows.
Okej, misja wypełniona, widzimy coś tam, jakieś tam, um, jakieś postępy i tak dalej. I w tym momencie też bym chciał zakończyć ten odcinek, ponieważ trwał on już długo za-, i, no i dużo w nim się działo, praktycznie dwie misje przeszliśmy, więc to jest dużo jak na odcinek. Także dziękuję za oglądanie tego odcinka. Myślę, że spodobał się wam. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, a ja postaram się wrócić do tej serii częściej. Jeżeli będę widział od was odzew, że się podoba, no to będzie ona częściej. Więc dziękuję za oglądanie. Cześć.